Dzieciństwa kochał gospodarstwo swoich rodziców, a kiedy miał dwadzieścia lat, z powodzeniem prowadził to gospodarstwo.
I tematy z kraju. Tragedia w miejscowości Podórz w
Dbał o
Rolnictwo jest jedną z gałęzi gospodarki, w której dochodzi do wielu wypadków.
Wielkopolsce. Siedemnastoletnia dziewczyna została wciągnięta przez maszynę rolniczą i przeżyła.
Jednak jak pokazują dane, ich liczba z roku na rok się zmniejsza, a to dowodzi, że rolnik może być liderem bezpieczeństwa.
Żniwa już za nami. Niestety w czasie tego dochodu niedzielą w też było i w tym roku. W pierwszym półroczu tego roku było ponad
Czy jesteśmy w stanie wyeliminować wypadki do zera? Nie wiem. Ale wiem, że warto znać siedem złotych zasad strategii wizji zero i podjąć próbę, aby osiągnąć wspólny cel. Dlatego zaangażuj się, bo bez tego nic nie zmienisz i nic nie osiągniesz. Musisz sobie uświadomić, że chęci i motywacja są zawsze i wszędzie podstawą do wprowadzenia jakichkolwiek zmian. Postaw sobie za cel zostać liderem zarówno dla siebie, jak i innych. Praca rolnika zawsze będzie niosła za sobą ryzyko, ale możesz je ograniczyć, identyfikując zagrożenia. Zastanów się, na co w Twoim otoczeniu zwrócić szczególną uwagę. Dobry przywódca jest pracowity, rozsądnie planuje czas i dba o siebie. Dlatego stwórz program, w którym postawisz sobie cele i zastanowisz się, co zrobić. System pracy powinien być uporządkowany. Musisz znaleźć czas zarówno na przerwę w pracy, jak i odpoczynek po niej. Bardzo istotne jest wyeliminowanie zagrożeń w Twoim gospodarstwie. Nie zostawiaj włączonych maszyn, stosuj się do instrukcji ich użytkowania. Przywódca powinien być nowoczesny i zorientowany, dlatego poszerzaj wiedzę na temat zasad B H P. Lider to autorytet w swojej dziedzinie, który daje dobry przykład i swoją postawą motywuje innych do działania czy eliminowania złych nawyków. Jest to szczególnie ważne w obecnej sytuacji epidemicznej. Jeśli rolnictwo jest Twoją pasją, zaangażuj się i zostań liderem bezpieczeństwa. Nic nie stoi na przeszkodzie, oprócz Ciebie.